Ja kurwa stary wbijam, co tam się dzieje, nie? Akurat no chuj, że zabili mnie przez nią, bo ryja zaczęła drzeć.
A coś co?
No dobra.
Ja pamiętam to.
<laughs> Idę tam, a tam wiesz, okno otwarte i roleta po prostu stuka, nie? Mówię, kurwa mać.
<laughs> A tak się twoja siostra boi wszystkiego?
Ona wiesz, ona ma schizy na punkcie, kurczę, nie wiem, jakichś tam hałasów, czas, duchy, nie? Ty coś tam czyszczy, coś tam stuka.
Daj jej nóż z kuchni i zawsze by
Ja pierdolę.
poduszki tam, żeby miała sobie i wiesz, wszystko będzie okej.
Daj, Przemciox będzie miał zaraz 3D w plecach, ty.
No.
<laughs>
<laughs> Będzie wyglądał jak Swiss cheese. Oh no.
O, pani knajfa mu wbije.
Byłoby paniknąłem. <laughs>
Panic knife. Żeby nie było lagów.
Będzie miała schizy, że coś tam mi łazi po plecach. Jeb nożem.
Jeb nożem.
Koniec.
A, to jest tylko Przemcio.
<laughs> Nie, nie, nie. No, trzeba pochować wszystkie sprzęty niebezpieczne.
To nie jest dobry pomysł?
Powie, this is Sparta.
To nie jest dobry pomysł.
<laughs>
<laughs> Będzie myślała, że jest Ryse, Son of Rome, będzie myślała.
<laughs>
Bo tam naprawdę jest brutalna gra. W szyję wkładają te kosy, wszystko to jest.
A.
Grafika jest no, niezła. Ale
Na PC ta wychodzi 10 października.
no nie jest warto kupić. Właśnie możesz ściągnąć za darmo.
No przecież ja nie kupię.
No, no, no.
<laughs> No to mówię.
Wow, ty you fucking little cunt bitch.
What? Co w ogóle nie wchodzi czarna kula w niego?
Jesus Christ. No, ej, no za ściany mnie ściągnął. A jak? A jak, żeby inaczej? <laughs> I love it.
O wow. Ile trzeba. To jest fala, żeby w gościa cały magazynek.
O, pocisnęli was tam, co?
To jest przesada. To tym to się nie pogram tutaj już, dobra.
Wow! Latina, you fucking cunt. Alright, ja widzę, jak ty grasz.
O, ktoś tu leci.
Bro, oni widzą mnie jedną tą sekundę przed. Na pewno.
O wow, tu dwie osoby. Kutwa mać, nie mam szans na takie coś.
Ja jestem hostem.
No,
Oni są z drugiej strony, wiesz, tam od tego czołgu cały czas są.
ale jak on to zrobił? Na kilkamie. Pięciu pocisnął. What the fuck? Ciężka rzecz.
Aha, bitch.
Ja myślałem, że to jakiś nalot, a to ten, jak ktoś wejdzie na te czerwone, to tak wyje, nie?
Gdzie oni są?
Syrena.
A.
Fuck my god. No, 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 no. Jak tam pójdzie na środek.
A ja myślałem, że to jakiś nalot robią, czy co to?
Nie, nie. Straszne lagi mam teraz.
Lecę tędy. Ja cały czas pewnie na dwóch kreskach gram, nie? Znając życie.
Ja jestem na 4. Ale to nic nie daje. 2, 4, 3.
Nie znaczy.
Kurde. O, ktoś tu zginął.
Wow.
A to ty zginąłeś.
Ja wychodzę.
O wow.
Ja wychodzę. Ja wychodzę.
O.
A ty byłeś hostem.
Ja nie mogę. No przecież mówię ci, że jestem hostem. Ja nie mogę.
Dziękuję.
Dobiję się do was znowu.
Może ja będę hostem w końcu.
<clears throat>
Ale zobacz, jaki bezsens, nie? Gramy u mnie, a hostem jest Monkey, nie?
Właśnie.
Przecież mówiłem ci.
Stupid.
Teraz jest jakiś tam
Wow.
pon chuj.
Ben Q, baby.
Thank you, no. Pro elo.
Server is full. Wow. Niemożliwe.
Dzięki, Monkey, że wyszedłeś, nie? Teraz to już w ogóle mi się...
Dzięki, no ja też pięknie. Super, Manki.
Lepiej jest?
No, bo mega.
No, zajebiście. <laughs>
Po prostu
Kupię dwa strzały i już.
Nic tylko grać.
nic tylko wkładać miliony kul, nie? O tym marzyłem.
O, to jest więcej, macie, gorzej jest.
O wow, no stary. Gościu robi co chce. O ja pierdolę.
Właśnie muszę zobaczyć ich. Wow, jeden ma 4, 2, 4, 2, 8 ma KD. Holy shit. Mexican Girl ile ma? A, nie jest zła.
Niezła.
Nie, nie jest zła.
Dopiero mówię, że to jest dziwka.
Nie, ta druga była.
<laughs>
Definity Girl. To była dziwka.
Jesus Christ.
Nie da się zabić tych. A ten co ma hosta teraz.
Muszę się... To ktoś napierdziela.
Przecież ja u niego na killcamie wyglądam jak taki retard, który biegnie i w ogóle nie strzelam.
No, no, no.
<laughs> Stary.
Yep.
Dobra, muszę
Tego też mam.
to spróbować tego kolesia ściągnąć stamtąd, bo... Mam cię. Aj, god damn it!
<laughs> Czekajcie, co jeszcze było tutaj? G11.
Może byś zginąć, mógłbyś zginąć i nie robić problemów.
Tu, plecy, plecy mam. Kurde, no nie da się. Bez sensu z tego.
Infield.
Jak widzę, jak ty biegniesz, nie?
No, przycinam się.
Widzę, jak ty biegniesz, jak przerywasz, nie?
No, przycinam się.
No. Wow! Wow! Connection interrupted. Thank you. O, pa, ale zginął ktoś. <laughs> Żeby było śmieszniej.
<laughs> O wow, ale lag. Jezus, to nie, ja wychodzę też.
To ja chyba pokażę ten filmik, nie?
Okej.
<laughs> Pokażę go, no, pokażę ci.
Takie bzdury.
<laughs> O mój Boże, nie?
Musiałem wyjść.
Było coś takiego.
No.
Ale ty, zobacz, teraz ty byłeś, to może teraz ja będę hostem.
Ja byłem?
Tak.
What the fuck? <laughs> Bez ja.
Ty nie widziałeś tego, Przemek? Przecież widzisz, jak się to kręci.
Nie, bo jeden gościu miał 4 kreski.
Nie, ale jak wychodzisz z gry, jak teraz wyszłeś, to
A, to nie wiem.
<laughs>
nie było, wiesz, host migration?
Nie, jak ja wychodziłem, nie.
No to.
I love it, fucking love it.
<laughs>
Marcin, on nie był tym hostem.
Nie, bo by właśnie też kręciło się, że wychodzę, nie?
No, no, no.
Ja wyszedłem tak sobie normalnie.
Wow, ale ta gra naprawdę coś się z nią stała, nie? Zretardziała, ty.
Od początku tak było na mnie.
Connection interrupted znowu, nie? Widzę kolesia, jak biegnie, ty. <laughs> Wow, what the fuck? Ja jestem teraz hostem na pewno, nie? Zginę. <laughs> Leżę, kurwa.
Pro.
Weźcie, obejrzyjcie jutro ten filmik, nie? On jest po prostu mega, nie?
Okay.
To są najlepsze zgony, jakie miałem kiedykolwiek, nie?
<laughs>
Chopper Gunner.
Coś a la Luck Switch razy dwa.
Czekaj, napalm spróbujemy tym razem. Nie, nie napalm. Nie, może napalm.
O, ktoś się wpierdzielił na minę. Ale pechozol, gamer. Marcin Kamp. Marcin Kamp i nigdzie nie wychodź.
<laughs>
Stay in.
Oh. Daj se budzik, Przemek.
Don't move.
A?
Daj se budzik na jutro, powiedziałeś.
Mam, no mam. Włączyłem.
Avenger. I am the Avenger. Jestem mścicielem. Z zagroba. Serio?
Oh man.
Serio?
Carlos. Co ty do mnie piszesz?
Wow. O.
Check this video on YouTube.
<laughs> Monkey i jego odgłosy.
No.
C.
Ale małpy tak mają.
Yup. Czy moja wzięła... Gdzie jest? What the fuck? No nie, tutaj dała mi moje e-cigarette.
E-cigarette?
No.
No man.
Cigarette.
My e-cigarette. Alright, to jest niebieskie. A gdzie jest?
O, wow.
Ona mi zawsze tutaj bierze, daje gdzieś coś. Zamiast zostawić moje rzeczy w porządku.
Ja też mam na YouTube filmik.
<laughs> To jest dobre.
Czekaj.
Ale nikt nie miał dobrego wyniku tutaj, ci powiem. Nikt.